No dobra, no to wiesz, no ziemniaki, nie ma co.
Okej, dobra, to ziemniaki. Tak jak mówiłem, będę około 22.
Dobra, czekam, cześć.
Cześć.
No Boże, gdzie on jest? Miał być o 10:00. Poszedł tylko przecież montować meble u Grześka. Tylko że mu się nic nie stało. Piłeś? Alkoholu w ustach nie miałem.
Cześć, witam was Zakręcony oraz Niepohamowany w tym przepięknym majowym popołudniu, a dzisiaj zajmiemy się tematem mężczyzn.
Coś jedzie. Mężczyźni bardzo często uważają się za najlepszych. Wywyższają się w obecności kobiet. Bardzo często można mówić o feminizmie i w ogóle, ale łatwo zauważyć także coś z drugiej strony, że mężczyźni jednak, no, czują się nadal lepsi od kobiet i nie do końca je szanują. Są to oczywiście tylko przypadki pojedyncze, bo jest dużo dżentelmenów, ale zauważyłem pewien brak wychowania u niektórych mężczyzn i trzeba się nad tym zastanowić. Kotku, dzisiaj ja gotuję.
O, nie wiedziałam, że potrafisz gotować.
Halo? Catering? Tak, za godzinę.
Chciałem zauważyć, iż mężczyźni mają o wiele więcej dystansu do siebie niż kobiety, co można spostrzec poprzez chociażby sposób witania się mężczyzn. U tej płci wyzywanie się na powitanie, na pożegnanie lub w trakcie konwersacji jest powszechne, jest codziennością i jeżeli, droga kobieto, słyszysz, że twój
Żon.
<laughs> że twój mąż lub chłopak wyzywa się z jakimś swoim kolegą, to wcale nie znaczy, że się nie lubią. Oni po prostu tak mają.
Ani trochę.
Oni po prostu tak mają. Tacy jesteśmy.
Taka jest natura, tak.
A ty co, lamusie? <laughs> Basketball, tak? <laughs> W kosza nie umiesz grać.
A, to ten lamus stoi.
Do ciebie to powiedział?
Chodź! Dawaj go!
Słońce się schowało.
<laughs> Zauważyłem też pewną zależność, iż tak zwana płeć brzydka.
Płeć brzydka?
Płeć brzydka, powiedzmy tak. Tak, jest płeć piękna, to płeć brzydka.
No dobrze. Dobrze.
I jest bardzo często leniwy. Są oczywiście, no, powiedzmy, wyjątki. Mężczyźni, którzy są bardzo pracowici, chodzą do pracy i w ogóle, ale bardzo często spotkałem się szczególnie u młodszych chłopców, że są bardzo leniwi.
Słońce zaczęło świecić.
Można też to przypasować drugiej płci. I mówię tutaj o kobietach.
Czy co się patrzysz? Chciałem powiedzieć, iż istnieje bardzo powszechny stereotyp, że prawdziwy mężczyzna powinien wieczór spędzać z kolegami w barze albo w domu, oglądając mecz i pijąc zimne piwo. Oczywiście jest to tylko stereotyp, ponieważ tak naprawdę piwo do meczu spożywa tylko 70% polskich mężczyzn. Natomiast generalnie bardziej piwo jest obiektem zainteresowania mężczyzn niż mecz. Nie umiemy dzisiaj rozmawiać, po prostu słońce tylko na nas działa, nie?
Po prostu są. Wyrzuć śmieci! Kończymy już. To był nasz kolejny odcinek. Mówi dla was Niepohamowany i Zakręcony. I co? No i komentujcie, łapki w górę, subskrybujcie. Zapraszamy naszego Facebooka, na którym ostatnio nam wybiło setny like i oczywiście
W tej chwili, będąc na bieżąco, mamy już 102 lajki. 102 i 102 to na przykład było 101 Dalmatyńczyków, nie?
tak, a my mamy 102, więc bardzo wam dziękujemy i co? I żegnamy się z wami.